Czy co? Bo miałem cię już zapytać.
Ja w krematorium?
No miałem.
Czemu?
Nie wiem, bo miałeś takie zdjęcie takim białym, kurwa, laboratoryjnym tym i kurwa napis krematorium był i mówię, co jest? Zapomniałem się zapytać ciebie, właśnie.
Kamil Kowal, proszę o pojawieniu się w krematorium. <laughs> Proszę wziąć ze sobą węgiel. Zabrania się krzyczeć.
Bo ja w laboratorium trochę robię i trochę też farmaceutką jestem, wiesz, o co chodzi, to my fartuch często używamy.
A no tak, bo ty mówiłaś, że ty farmację. Chcesz mi leki pod...
Z puszką po landrynkach.
No tak, zapomniałem, kurwa.
Tak. No.
Ale pamiętam, że miałeś zdjęcie takie coś tam, że jest
Podpisano Alojzy Popiołek, kurwa, nie, nie mogę.
Wojewódzki Zarząd Pieców Krematorycznych Lublin, dyrektor krematorium i fabryki nawozów sztucznych Alojzy Popiołek,
Sami są oni sztuczni.
Alojzy Popiołek, kurwa. Krematorium ma Alojzy Popiołek, no nie mogę.
Lublin dnia 23.06.2017 rok. Ja to zaniosę na policję i zgłoszę.
Zabrania się wydawania nieprzyjemnych odgłosów aż do pełnego, kurwa, spalenia. Trzeba siedzieć w tym piecu i nie wolno krzyczeć, kurwa, aż do końca. <laughs>
te właśnie krematorium i mówię, kurde, co jest?
Mama. <laughs>